Cześć, tu Basia, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dziś zapraszam Cię na króciutką rutynę rozciągania dla osób początkujących. Zacznijmy od kilku głębokich wdechów i wydechów z pracą ramion. Wdech, ramiona wędrują do góry, wydech, wracają do dołu. Jeszcze kilka głębokich wdechów i wydechów w swoim tempie.
I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here
I ostatni wdech, wydech i ramiona zostają w dole swobodnie. Zaczynamy krążenia głową tylko przez przód, czyli takie półkole od jednego barku do drugiego. W centrum przyciągamy brodę do mostka.
I'd let you say bye. Can we watch it
Jeszcze jeden raz. I głowa wraca do centrum. Przyciągamy ją do jednego barku, a drugie ramię w tym momencie prostujemy do boku i delikatnie opuszczamy. Wdech, wydech, druga strona to samo. Przyciągamy głowę do drugiego barku. Drugą rękę delikatnie opuszczamy. Wdech, wydech i luz, głowa wraca do centrum. Teraz wbijamy opuszki palców w tył głowy, wycofujemy brodę, przyciągamy brodę do mostka, delikatnie naciągamy. Wdech, wydech i luz. Jeszcze raz powtórzymy to samo. Wbijamy opuszki palców, wycofujemy brodę. Wdech, wydech i luz. Ramiona luźno, możemy odłożyć dłonie na kolanach i dodajemy obszerne krążenia barkami do tyłu. Wdech, barki wędrują do góry, wydech do dołu.
You said that you've been searching, silencing your mind. Trying to be patient, but running out of time.
I jeszcze jeden wdech, wydech. Przyciągamy jedno ramię do klatki piersiowej, tak delikatnie naciągamy, spójrzmy w przeciwnym kierunku.
No way I'd let you say bye.
Wdech, wydech, to samo druga strona, przyciągamy drugie ramię
You said there ain't no meaning, I just wanna understand.
i rozluźniamy. Teraz kierujemy ramiona za siebie, otwieramy klatkę piersiową, bierzemy głęboki wdech i z wydechem zamykamy, zaokrąglamy plecy. Wdech, otwórz klatkę i wydech, zamknij.
I jeszcze jeden wdech, wydech i luz. Teraz odkładamy jedną dłoń na matę, delikatnie uginamy rękę w łokciu, a drugie ramię sięga wysoko i daleko do boku. Postarajmy się tutaj nie zamykać klatki piersiowej, tylko ciągle patrzymy troszeczkę wyżej. Mocno się wyciągamy. 4, 3, 2 i luz. To samo druga strona. Wyciągamy się do drugiego boku. 4, 3, 2 i wracamy do centrum. Teraz przejdziemy do pozycji klęku podpartego i w tej pozycji wykonamy znowu kilka głębokich wdechów i wydechów z pracą klatki piersiowej. Bierzemy wdech, wypychamy klatkę piersiową i z wydechem zaokrąglamy plecy, robimy taki koci grzbiet. I jeszcze wdech, wydech, duży zakres ruchu, spokojnie w swoim tempie. I ostatni wdech, wydech. I teraz już plecy są neutralne. Robimy miejsce między kolanami na brzuch, wycofujemy pośladki na pięty, a dłonie sięgają daleko przed siebie. Jesteśmy w pozycji dziecka. Wyciągamy, wyciągamy daleko ramiona. I w tej pozycji kilka razy przenosimy ramiona na jedną stronę, klatkę piersiową na kolano, mocno wyciągamy się do boku. I za chwilkę zmiana, to samo w drugą stronę. Ostatni raz. I dłonie wracają do centrum. Teraz powoli przenosimy biodra do przodu, żeby znaleźć się w pozycji kobry, czyli teraz rozciągamy mięśnie brzucha. Zwróćmy uwagę, żeby się nie zapadać w barki, tylko barki są ciągle daleko od uszu. Ewentualnie jeśli czujesz dyskomfort w tej pozycji albo ból w odcinku lędźwiowym, to możesz po prostu się na chwilkę położyć i teraz odepchnąć się delikatnie. Nie musisz prostować ramion, ważne, żeby była długa szyja, barki daleko od uszu. I jeszcze wdech, wydech i luz. I teraz uwaga, zostajemy na chwilkę w tej pozycji leżenia przodem, łączymy ze sobą kolana, miednica jest delikatnie podwinięta, czyli tak jakby biodra wbijają się w matę. I w tej pozycji przyciągamy stopę do pośladka.
Wdech, wydech, rozluźniamy i to samo powtarzamy na drugą stronę. Przyciągamy drugą stopę. Pamiętajmy o tej miednicy podwiniętej, żeby jeszcze wzmocnić efekt rozciągania. Wdech, wydech i luz. Przejdźmy teraz na chwilkę do leżenia tyłem. Jedna noga jest wyprostowana i teraz przyciągamy kolano do klatki piersiowej. Prawe kolano, niech to będzie prawe kolano. Odkładamy na nie lewą dłoń i zagarniamy na lewą stronę. W tym samym momencie prawą rękę prostujemy i wyciągamy na prawą stronę. Czyli jesteśmy w takim mocnym skręcie tułowia. Wdech, wydech i powolutku wracamy do centrum. Zamieniamy nogi. Teraz przyciągamy lewe kolano do klatki, odkładamy na nie prawą dłoń, zagarniamy na prawą stronę, a lewe ramię wyprostowane wędruje na lewą stronę. Wdech, wydech i luz. Wracamy do centrum, przyciągamy obydwa kolana do klatki piersiowej, pobujajmy się delikatnie na boki. I dosłownie kilka razy delikatnie przód, tył. I za trzecim razem troszeczkę energiczniej i przechodzimy do siadu prostego. Czyli teraz nogi są wyprostowane przed nami. Zwróćmy uwagę, żeby biodra nie uciekały do przodu, czyli nie chcemy takiej pozycji, tylko chcemy w miarę możliwości jak najbardziej przybliżać klatkę piersiową i brzuch do ud. I teraz staramy się wziąć wdech i z wydechem wyciągamy ramiona przed siebie, palce stóp niech będą zadarte na siebie. Jeśli nie sięgasz do swoich stóp, to nie ma problemu, sięgnij do łydek, do kostek. Ważne jest to, żeby jak najbardziej wyprostować plecy. I po chwili rozluźniamy. I jeszcze raz wdech, wydech, wyciągnij, wyciągnij.
I rozluźnij. I ostatni głęboki wdech. Wydech. Wyciągaj, wyciągaj. Zostań dłuższą chwilę w dole. 4, 3, 2, 1 i luz. Teraz przechodzimy do siadu skrzyżnego. Niech to będzie taki dość luźny splot. Czyli nogi dość luźno. I znowu bierzemy wdech i z wydechem wyciągamy ramiona przed siebie. Pośladki nie odrywają się od maty. Staramy się przybliżyć klatkę piersiową, brzuch do nóg. I jeszcze 4, 3, 2, 1 i luz. No to teraz druga strona, czyli zmieniamy splot. Teraz będzie pewnie troszeczkę trudniej, bo zazwyczaj automatycznie lądujemy w tej pozycji, która jest dla nas łatwiejsza. Jest to całkowicie naturalne i normalne. Także zmiana splotu. Wdech, wydech, wyciągaj, wyciągaj. 4, 3, 2, 1 i luz. Ok, no to teraz ostatnie, bo to taki króciutka rutyna, także ostatnie ćwiczenie. Siadamy w rozkroku. Jeśli to jeszcze nie jest duży rozkrok, no to nie ma problemu. Najważniejsze jest na początek to, żeby właściwie ustawić pozycję. Czyli znowu zwróćmy uwagę, żeby nie było czegoś takiego, czyli nie garbimy się i biodra nie uciekają do przodu, tylko na razie możemy odłożyć dłonie za pośladkami i tak jakby próbujemy się wyprostować. Znowu palce stóp są zadarte na siebie. Zwróćmy uwagę też na kolana, żeby one tak nie uciekały do środka, tylko spróbujmy je rotować delikatnie na zewnątrz. Jeśli ta pozycja jest dla Ciebie wyzwaniem, to na spokojnie pracuj sobie w tej pozycji. Czyli weź wdech i z wydechem delikatnie spróbuj się pochylać do przodu. Jeśli czujesz, że możesz dać z siebie troszeczkę więcej, to spróbuj przenieść dłonie przed siebie. I znowu pracuj z oddechem. Wdech i wydech. Spróbuj pochylić się jeszcze troszeczkę bardziej do przodu. Wdech, wydech. Spróbuj jeszcze kawałeczek dalej.
I ostatni wdech, wydech. Spróbuj sięgnąć jeszcze, jeszcze dalej. 4, 3, 2, 1 i luz. I ja dziękuję Ci bardzo za ten wspólny stretching. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że to było odpowiednie dla Ciebie na początek. Daj mi znać koniecznie w komentarzu i jakie jeszcze treningi chciałabyś zobaczyć na moim kanale. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, bo to pozwala mi się rozwijać, a Ciebie wtedy nic nowego nie ominie. Do zobaczenia.